Stanisław Kowalski stał przed elegancką bramą hotelu Bristol w Warszawie. Jego drżące ręce gładzące wyświechtany garnitur, który nosił tylko podczas najważniejszych okazji. Dzisiaj jego wnuk Marcin kończył studia na Uniwersytecie Warszawskim, a rodzina organizowała wielkie przyjęcie z okazji tego osiągnięcia. 80-letni weteran patrzył przez szklane drzwi na bogato udekorowaną salę, gdzie jego rodzina już się bawiła. Widział swoją synową Agnieszkę w drogiej sukni, syna Tomasza w garniturze, który kosztował więcej niż miesięczna emerytura Stanisława, i innych krewnych, którzy rzadko go odwiedzali. Stanisław mieszkał sam w małym mieszkaniu na przedmieściach, żyjąc ze skromnej emerytury wojennej. Jego jedyną dumą był wnuk Marcin, błyskotliwy młody człowiek, który właśnie ukończył studia prawnicze z wyróżnieniem. Staruszek oszczędzał przez miesiące, żeby kupić Marcinowi prezent. Starą książkę o historii Polski, którą znalazł w antykwariacie. Gdy Stanisław zbliżył się do recepcji, portier spojrzał na niego z wyraźną niechęcią. Jego stare buty były wypolerowane, ale widać było ich wiek, a garnitur, choć czysty i wyprasowany, pochodził jeszcze z lat 80. Przepraszam, ale to prywatne przyjęcie, powiedział portier, blokując mu drogę. Jestem dziadkiem Marcina Kowalskiego, odpowiedział Stanisław cicho, pokazując zaproszenie, które syn mu przysłał. Portier niechętnie sprawdził listę gości, ale zanim zdążył cokolwiek powiedzieć, pojawiła się Agnieszka, synowa Stanisława. Jej twarz wykrzywiła się z irytacji na widok teścia. Tato, co pan tu robi? Zapytała, używając chłodnego tonu, który zawsze stosowała wobec niego. Przyszedłem na uroczystość Marcina, odpowiedział Stanisław, nie rozumiejąc jej. Agnieszka rozejrzała się nerwowo, widząc, że niektórzy goście już zwracają uwagę na starszego mężczyznę w skromnym ubraniu. Rozdział drugi. Wstyd rodziny. Agnieszka szybko podeszła do męża Tomasza, który rozmawiał z grupą elegancko ubranych gości. Jej twarz była napięta z zdenerwowania, gdy szeptała mu coś do ucha. Tomasz spojrzał w stronę ojca i jego własna twarz stężała. Nie mogę uwierzyć, że przyszedł w tym stroju, mruknęła Agnieszka. Wszyscy nasi znajomi są tutaj. Dyrektor banku, sędzia Nowak, profesor Wiśniewski. Co oni pomyślą? Tomasz podszedł do ojca z wymuszoną uprzejmością, ale w jego oczach było widać zakłopotanie. Tato, może lepiej byłoby, gdyby pan poszedł do domu. Marcin na pewno odwiedzi pana jutro i opowie o wszystkim. Stanisław poczuł, jakby ktoś uderzył go w serce. Ale to uroczystość mojego wnuka. Oszczędzałem na prezent dla niego. Prezent może pan dać mu później, wtrąciła się Agnieszka. To bardzo eleganckie przyjęcie, a pan... No wie pan, jak pan wygląda. Staruszek spojrzał na swój garnitur, który starannie wyprasował tego ranka. Wiedział, że nie był najnowszy, ale był czysty i schludny. Nie rozumiał, dlaczego jego własna rodzina się go wstydzi. Gdzie jest Marcin? Zapytał cicho. Chciałbym mu pogratulować. Marcin jest zajęty rozmowami z ważnymi ludźmi, odpowiedział Tomasz. Nawiązuje kontakty, które pomogą mu w karierze. Nie może teraz... Rozumiem, przerwał mu Stanisław, choć jego głos drżał.
Nie chciałem przeszkadzać. Agnieszka westchnęła z ulgą. To dobrze, że pan rozumie. Może następnym razem, gdy będzie mniej oficjalna okazja? Stanisław skinął głową, chociaż wiedział, że następnym razem prawdopodobnie nigdy nie nadejdzie. Powoli ruszył w stronę wyjścia, czując na sobie spojrzenia innych gości, którzy szeptali między sobą. Gdy mijał grupę młodych ludzi, usłyszał, jak jeden z nich mówi: kto to jest ten stary dziad? Wygląda jak bezdomny. Stanisław przyspieszył kroku, chcąc jak najszybciej opuścić to miejsce. Rozdział trzeci. Samotność na ławce. Stanisław usiadł na ławce w parku naprzeciwko hotelu, trzymając w rękach małą paczkę z prezentem dla wnuka. Wieczorne światła Warszawy odbijały się w jego oczach pełnych łez, które starał się powstrzymać. Myślał o tym, jak bardzo cieszył się na tę uroczystość. Przez tygodnie planował, co powie Marcinowi, jak bardzo jest z niego dumny. Wyobrażał sobie, że opowie wnukowi o swoich własnych młodzieńczych marzeniach, o tym, jak ważna jest edukacja i wiedza. Staruszek spojrzał na swoje ręce, pomarszczone i pokryte plamami starości. Na lewym przedramieniu, pod rękawem koszuli, ukrywał tatuaż, który zrobił sobie w 1944 roku. Nikt z rodziny o nim nie wiedział, bo nigdy nie opowiadał o wojnie. Stanisław pamiętał tamte dni, gdy był młodym żołnierzem Armii Krajowej. Miał wtedy zaledwie 19 lat, ale już wtedy wiedział, co znaczy honor i odwaga. Walczył w Powstaniu Warszawskim, ratował rannych kolegów, przenosił broń przez kanały. Teraz, siedząc na tej ławce, czuł się bardziej samotny niż podczas najcięższych dni wojny. Wtedy miał towarzyszy broni, ludzi, którzy rozumieli, za co walczą. Teraz jego własna rodzina się go wstydziła. Staruszek pomyślał o swojej żonie Marii, która zmarła 5 lat temu. Ona zawsze go wspierała, zawsze była dumna z jego przeszłości. Stanisławie, mu często, jesteś bohaterem, nawet jeśli nikt o tym nie wie. Ale Maria już nie było, a Stanisław został sam ze swoimi wspomnieniami i rodziną, która widziała w nim tylko ubogiego staruszka. Gdy siedział w ciemności, usłyszał kroki zbliżające się do ławki. Podniósł wzrok i zobaczył eleganckiego mężczyznę w mundurze generalskim, który szedł w jego stronę. Rozdział czwarty. Spotkanie z generałem. Generał Andrzej Kowalczyk szedł powoli aleją parku, potrzebując chwili spokoju po długim dniu oficjalnych spotkań. Jego uwagę przyciągnął starszy mężczyzna siedzący samotnie na ławce, trzymający małą paczkę i wyglądający na bardzo smutny. Coś w postawie tego człowieka przypomniało generałowi jego własnego dziadka, również weterana wojennego, który często opowiadał mu historie z czasów wojny. Generał Kowalczyk miał głęboki szacunek dla starszego pokolenia, szczególnie dla tych, którzy przeżyli wojnę. Dobry wieczór, powiedział generał, zatrzymując się przy ławce. Czy mogę się przysiąść? Stanisław podniósł wzrok, zaskoczony, że ktoś w tak wysokiej randze wojskowej zwraca się do niego z uprzejmością. Oczywiście, panie generale. Generał usiadł obok staruszka, zauważając jego starannie wyprasowany, choć stary garnitur. Piękny wieczór, stwierdził, próbując nawiązać rozmowę. Tak, piękny, zgodził się Stanisław, choć jego głos brzmiał smutno. Wybacza pan ciekawość, ale wygląda pan na zasmuconego. Czy wszystko w porządku?
Stanisław zawahał się przez chwilę, potem opowiedział generałowi o uroczystości wnuka i o tym, jak rodzina kazała mu odejść. Mówił cicho, bez żalu, jakby to była naturalna kolej rzeczy. Generał słuchał z rosnącym oburzeniem. To niedopuszczalne, powiedział w końcu. Rodzina powinna szanować swoich starszych, szczególnie podczas ważnych... Rozumiem ich, odpowiedział Stanisław. Nie pasowałem do tego eleganciego towarzystwa. Jestem tylko starym, emerytowanym mechanikiem. Tylko mechanikiem? Zapytał. A co robił pan przed wojną? I podczas wojny? Stanisław spojrzał na generała, zastanawiając się, czy powinien opowiedzieć prawdę. Przez lata zachowywał milczenie o swojej przeszłości, ale coś w oczach tego człowieka mówiło mu, że może zaufać. Podczas wojny walczyłem, powiedział w końcu cicho. Rozdział 5. Pierwsze wspomnienia. Generał Kowalczyk pochylił się do przodu. Jego zainteresowanie wyraźnie wzrosło. W jakiej jednostce pan służy? Stanisław przez chwilę milczał, jakby ważył, czy powinien kontynuować. W Armii Krajowej. Byłem w batalionie Zośka podczas Powstania Warszawskiego. Generał poczuł dreszcz. Batalion Zośka był jedną z najbardziej legendarnych jednostek Armii Krajowej, znaną z heroicznych akcji i niezłomnej postawy podczas powstania. Batalion Zośka? Powtórzył generał z szacunkiem w głosie. To była elitarna jednostka. Brali udział w najtrudniejszych operacjach. Stanisław skinął głową. Byłem młody, miałem 19 lat. Myślałem, że jestem nieśmiertelny. Wszyscy tak myśleliśmy. Jakie było pana zadanie w batalionie? Różne rzeczy. Przenoszenie broni, łączność, ratowanie rannych. Pamiętam jeden dzień w sierpniu 1944 roku. Stanisław przerwał. Jego oczy zamgliły się od wspomnień. Proszę opowiedzieć, zachęcił go generał. Była operacja ratowania rannego oficera z płonącego budynku przy ulicy Długiej. Niemcy ostrzeliwali wszystko, co się ruszało. Trzech naszych chłopaków już zginęło, próbując go wydostać. Stanisław mówił powoli, jakby przeżywał tamte chwile na nowo. Dowódca powiedział, że to samobójstwo, ale ten oficer był bardzo młody, może miał 20 lat. Nie mogłem go tam zostawić. Generał słuchał z zapartym tchem, wyobrażając sobie 19-letniego chłopaka ryzykującego życie dla nieznajomego. Udało się panu go uratować? Tak. Przeczołgałem się przez piwnicę, dotarłem do niego i wyniosłem na plecach. Był ciężko ranny, ale żył. Nie wiem, co się z nim stało potem. Wszystko było takie chaotyczne. Stanisław urwał, by nagle uświadomił sobie, że opowiada tę historię obcemu człowiekowi. Przepraszam, panie generale. Pewnie nie interesują pana opowieści starego człowieka. Rozdział 6. Tatuaż pamięci. Generał Kowalczyk poczuł, jak serce bije mu szybciej. Historia, którą opowiadał staruszek, brzmiała znajomo, bardzo znajomo. Proszę mi pokazać swoje przedramię, poprosił na. Stanisław spojrzał na niego ze zdziwieniem. Słucham? Przedramię. Proszę podwinąć rękaw. Stanisław zawahał się. Potem powoli podwinął rękaw lewej ręki. Na przedramieniu, wyblakły, ale wciąż widoczny był tatuaż. Kotwica Polski walczącej z literami AK I datą 1944. Generał wstał gwałtownie. Jego twarz pobladła. Drżącymi rękami podwinął własny rękaw, odsłaniając identyczny tatuaż na swoim przedramieniu. Boże mój, wyszeptał. To pan. To pan mnie uratował. Stanisław patrzył na generała z niedowierzaniem. Nie rozumiem. Nazywam się Andrzej Kowalczyk. W 1944 roku byłem porucznikiem Andrzejem Nowakiem. Zostałem ranny podczas akcji przy ulicy Długiej. Budynek się palił, a ja nie mogłem się ruszyć. Pamiętam, jak ktoś mnie wyniósł. To był pan. Staruszek wpatrywał się w generała, próbując rozpoznać w tej dostojnej twarzy rysy młodego oficera sprzed 70 lat. Andrzej, wyszeptał. Ten młody porucznik? To ja. Przez całe życie szukałem człowieka, który mnie uratował. Chciałem mu podziękować. Dzięki panu mogłem wrócić do domu, ożenić się, mieć dzieci, robić karierę wojskową. Generał usiadł z powrotem na ławce, wciąż nie mogąc uwierzyć w to spotkanie. Wie pan, ile razy myślałem o tamtym dniu? Ile razy chciałem odnaleźć mojego ratownika? Stanisław czuł, jak łzy napływają mu do oczu. Myślałem, że nie przeżyłeś. Było tyle chaosu, tyle śmierci. Przeżyłem dzięki panu. I nie tylko ja. Moja żona, moje dzieci, wnuki. Wszyscy zawdzięczają życie panu. Obaj mężczyźni siedzieli w ciszy, próbując pojąć niezwykłość tego spotkania po tylu latach. Rozdział 7. Prawda o bohaterze. Generał Kowalczyk nie mógł się uspokoić. Chodził tam i z powrotem przed ławką, wciąż nie mogąc uwierzyć w to, co się wydarzyło. Wie pan, co to znaczy dla mnie? Spotkać pana po tylu latach? Stanisław siedział cicho, wciąż oszołomiony tym odkryciem. Cieszę się, że przeżyłeś, Andrzeju. Cieszę się, że miałeś dobre życie. Dobre życie? Generał zatrzymał się przed staruszkiem. Miałem wspaniałe życie. Skończyłem studia, zrobiłem karierę wojskową, ożeniłem się z cudowną kobietą, mam dwoje dzieci i czworo wnuków. Wszystko dzięki panu. Stanisław pokręcił głową. Robiłem tylko to, co należało. Każdy by tak postąpił. Nie, nie każdy. Generał usiadł z powrotem obok niej. Wie pan, ilu ludzi zginęło podczas powstania? Wie pan, jak rzadko ktoś ryzykował życie dla nieznajomego? Staruszek milczał, więc generał kontynuował. Opowie mi pan, co robił po wojnie? Jak wyglądało pana życie? Zwyczajne życie, odpowiedział Stanisław. Pracowałem jako mechanik, ożeniłem się z Marią, mieliśmy syna Tomasza. Maria zmarła 5 lat temu. Teraz mieszkam sam. A rodzina? Syn, wnuki? Stanisław spojrzał w stronę hotelu, gdzie wciąż trwała uroczystość. Syn ma swoje życie, wnuk też. Są zajęci ważnymi sprawami. Generał zauważył smutek w jego głosie. To dlatego pan tutaj siedzi. Dlatego wyglądał pan tak smutno? Stanisław opowiedział mu o uroczystości, o tym, jak rodzina kazała mu odejść, bo nie pasował do eleganckich gości. Generał słuchał z rosnącym oburzeniem. Nie do wiary. Nie wiedzą, kim pan jest? Jestem starym mechanikiem na emeryturze. To wszystko, co widzą. Ale czy opowiadał im pan o wojnie? O tym, co pan robi? Stanisław pokręcił głową. Po co? To były inne czasy.
Młodzi ludzie mają swoje problemy, swoje marzenia. Po co obciążać ich starymi historiami? Rozdział 8. Plan generała. Generał Kowalczyk wstał z determinacją. Nie, to niedopuszczalne. Pana rodzina musi wiedzieć, kim pan jest. Musi wiedzieć, że żyją obok bohatera. Proszę, nie trzeba, protestował Stanisław. Nie chcę robić zamieszania. Zamieszania? Generał spojrzał na niego z niedowierzaniem. Panie Stanisławie, pan uratował życie przyszłemu generałowi Wojska Polskiego. Pan jest bohaterem narodowym. Staruszek wciąż protestował, ale generał już podjął decyzję. Idziemy na tę uroczystość. Razem. Ale oni mnie wyrzucili. Nikt nie wyrżnie bohatera Powstania Warszawskiego z uroczystości jego własnego. Nie pozwolę na... Generał pomógł Stanisławowi wstać z ław. Wie pan co? Jestem dumny, że mogę iść u boku człowieka, który uratował mi życie. Stanisław czuł się niepewnie. Panie generale, naprawdę nie trzeba. Nie chcę sprawiać kłopotów. Jedyne kłopoty, które pan może sprawić, to pozwolenie, żeby pana rodzina dalej traktowała pana jak kogoś mniej ważnego. Gdy szli w stronę hotelu, generał opowiadał Stanisławowi o swojej karierze. O tym, jak wspomnienie tamtego dnia w powstaniu zawsze go inspirowało. Wie pan, podczas najtrudniejszych momentów w mojej karierze zawsze myślałem o tym 19-letnim chłopaku, który zaryzykował życie dla nieznajomego. To dawało mi siłę. Stanisław słuchał w milczeniu, wciąż nie mogąc uwierzyć, że jego dawno zapomniana akcja miała tak wielki wpływ na czyjeś życie. A teraz, powiedział generał, gdy zbliżali się do wejścia hotelu, czas pokazać pana rodzinie, kim naprawdę pan jest. Portier, który wcześniej niechętnie wpuścił Stanisława, teraz skłonił się głęboko na widok generała. Dobry wieczór, panie generale. Dobry wieczór. Idziemy na uroczystość państwa Kowalskich. Ten pan jest moim osobistym gościem. Rozdział 9. Powrót do sali. Gdy Stanisław i generał weszli do sali, rozmowy ucichły. Wszyscy goście patrzyli z zaciekawieniem na wysokiego rangą oficera, który towarzyszył starszemu mężczyźnie w skromnym garniturze. Tomasz i Agnieszka zobaczyli swojego ojca i ich twarze wykrzywiły się z zakłopotania. Agnieszka szybko podeszła do nich, próbując interweniować. Tato, myślałam, że pan poszedł do domu, powiedziała przez zaciśnięte zęby, starając się nie zwracać uwagi innych gości. Pani syn wrócił z moim zaproszeniem, powiedział generał spokojnie, ale stanowczo. Jestem generał Andrzej Kowalczyk. Agnieszka i Tomasz spojrzeli na siebie z zaskoczeniem. Nie rozumieli, dlaczego tak wysoki rangą oficer interesuje się ich ojcem. Bardzo miło pana poznać, panie generale, powiedział Tomasz, próbując zachować pozory. Ale obawiam się, że mój ojciec pomylił się co do... Nie pomylił się, przerwał mu generał. Pana ojciec jest moim osobistym gościem i pozwoli pan, że przedstawię go wszystkim obecnym. Zanim ktokolwiek zdążył zaprotestować, generał poprowadził Stanisława w stronę centrum sali. Jego głos był donośny i pewny siebie. Państwo pozwolą, że przedstawię im prawdziwego bohatera. Rozmowy ucichły całkowicie. Wszyscy goście zwrócili się w ich stronę, ciekawi, co się wydarzy. Marcin, wnuk Stanisława, który do tej pory był zajęty rozmowami z innymi absolwentami, Podszedł bliżej, zaskoczony widokiem dziadka w towarzystwie generała. Dziadku, powiedział cicho, co się dzieje? Stanisław spojrzał na swojego wnuka, tego błyskotliwego młodego człowieka, z którym tak bardzo chciał porozmawiać. W oczach Marcina widział zaciekawienie, ale też zakłopotanie. Generał położył rękę na ramieniu Stanisława. Ten człowiek uratował mi życie podczas Powstania Warszawskiego. Bez niego nie byłoby mnie tutaj dzisiaj. Rozdział 10. Moment prawdy. Sala wypełniła się szepmami zdziwienia. Goście patrzyli na Stanisława z nowym zainteresowaniem, próbując pogodzić obraz skromnego staruszka z tym, co właśnie usłyszeli. Generał kontynuował. Jego głos niosł się po całej sali. W sierpniu 1944 roku, podczas Powstania Warszawskiego, byłem młodym porucznikiem rannym w płonącym budynku. Ten człowiek, wtedy 19-letni żołnierz Armii Krajowej, zaryzykował życie, żeby mnie uratować. Stanisław stał obok generała, czując się nieswojo z całą tą uwagą. Nie był przyzwyczajony do bycia w centrum zainteresowania. Przez 70 lat szukałem mojego ratownika, mówił dalej generał. Dziś wieczorem, przez przypadek, spotkałem go na ławce w parku. Siedział tam sam, smutny, bo jego własna rodzina kazała mu odejść z uroczystości wnuka. Marcin spojrzał na swoich rodziców z niedowierzaniem. To prawda? Kazaliście dziadkowi odejść? Agnieszka i Tomasz stali w milczeniu. Ich twarze czerwone ze wstydu. Wszyscy goście patrzyli na nich z dezaprobatą. Generał podwinął rękaw i pokazał swój tatuaż. Ten znak noszą tylko ci, którzy walczyli w Powstaniu Warszawskim. To symbol honoru i odwagi. Stanisław, zachęcony przez generała, również podwinął rękaw, pokazując identyczny tatuaż. Sala wypełniła się okrzykami podziwu i szacunku. Ten człowiek, powiedział generał, wskazując na Stanisława, to prawdziwy bohater. Dzięki niemu mogłem służyć ojczyźnie przez całe życie, mieć rodzinę, dożyć wnuków. A państwo... Spojrzał surowo na Tomasza i Agnieszkę. Państwo wstydzili się go. Marcin podszedł do dziadka, łzy w oczach. Dziadku, dlaczego nigdy mi nie opowiadałeś? Stanisław delikatnie dotknął policzka wnuka. Bo myślałem, że przeszłość nie jest ważna, że liczy się tylko przyszłość. Przeszłość to fundament przyszłości, powiedział generał. Bez takich ludzi jak pana dziadek, nie byłoby nas tutaj dziś. Rozdział 11. Przeprosiny i uznanie. Tomasz podszedł do ojca z opuszczoną głową. Jego twarz wyrażała głęboki wstyd i żal. Tato, przepraszam. Nie wiedziałem. Nigdy nam nie mówiłeś. Nie było potrzeby, odpowiedział Stanisław cicho. To były inne czasy. Była potrzeba, wykrzyknął Marcin. Miałem prawo wiedzieć, że mój dziadek to bohater. Agnieszka również podeszła, jej oczy pełne łez. Tato, tak mi wstyd. Zachowałam się okropnie. Może pan mi nigdy nie wybaczyć. Stanisław spojrzał na swoją rodzinę, na tych ludzi, którzy jeszcze godzinę temu się go wstydzili. Nie ma czego wybaczać. Jesteście moją rodziną. Generał obserwował tę scenę z satysfakcją. Wie pan co, panie Stanisławie?
Myślę, że powinien pan opowiedzieć wszystkim o tamtych dniach, o powstaniu, o swoich towarzyszach broni. Staruszek zawahał. Nie jestem dobrym mówcą. Jest pan najlepszym mówcą, jakiego można sobie wyobrazić, powiedział Marcin. Ma pan do opowiedzenia prawdziwą historię. Goście zaczęli się zbierać wokół Stanisława. Wszyscy chcieli usłyszeć jego opowieść. Sędzia Nowak, który wcześniej ledwo go zauważył, teraz słuchał z głębokim szacunkiem. Proszę nam opowiedzieć o powstaniu, poprosił profesor Wiśniewski. To żywa historia. Stanisław spojrzał na generała, który zachęcająco skinął głową. Potem spojrzał na Marcina, na swojego wnuka, który patrzył na niego z podziwem i dumą. Było to w sierpniu 1944 roku, zaczął Stanisław. Miałem 19 lat i wierzyłem, że możemy wyzwolić Warszawę. Jego głos stał się silniejszy, gdy zaczął opowiadać o tamtych dniach, o odwadze młodych ludzi, o nadziei i poświęceniu. Sala słuchała w absolutnej ciszy, zafascynowana opowieścią człowieka, który był świadkiem historii. Rozdział 12. Nowe zrozumienie. Przez następną godzinę Stanisław opowiadał o powstaniu, o swoich towarzyszach broni, o codziennym heroizmie zwykłych ludzi w niezwykłych czasach. Jego głos, początkowo niepewny, stał się mocny i pewny, gdy dzielił się wspomnieniami, które przez lata trzymał w sobie. Goście słuchali z zapartym tchem, gdy opisywał walkę w ruinach Warszawy, ratowanie rannych, przenoszenie broni przez kanały. Opowiadał o strachu, ale też o nadziei, o śmierci przyjaciół, ale też o braterstwie, które przetrwało wszystkie próby. Nie byliśmy bohaterami, mówił Stanisław. Byliśmy po prostu młodymi ludźmi, którzy wierzyli w wolność. Robiliśmy to, co uważaliśmy za słuszne. Marcin słuchał z otwartymi ustami, odkrywając dziadka, którego nigdy nie znał. Ten cichy staruszek, który zawsze przynosił mu słodycze i pytał o szkołę, był uczestnikiem jednego z najważniejszych wydarzeń w polskiej historii. Gdy Stanisław skończył opowieść, sala wybuchła oklaskami. Ludzie podchodzili do niego, ściskali mu rękę, dziękując za opowieść i za służbę ojczyźnie. Generał Kowalczyk patrzył na to wszystko z satysfakcją. Wie pan, powiedział do Stanisława, powinien pan częściej opowiadać tę historię. Młode pokolenie potrzebuje usłyszeć prawdę o tamtych czasach. Może masz rację, odpowiedział Stanisław, patrząc na Marcina, który wciąż stał obok niego, jakby bał się, że dziadek znowu zniknie. Dziadku, powiedział Marcin, czy opowiesz mi więcej? Chcę wiedzieć wszystko. Stanisław uśmiechnął się, pierwszy raz tego wieczoru. Oczywiście, wnuk, mam mnóstwo historii do opowiedzenia. Tomasz podszedł do ojca, jego oczy wciąż pełne wstydu. Tato, czy możesz mi wybaczyć? Zachowałem się jak idiota. Synu, powiedział Stanisław, kładąc rękę na ramieniu Tomasza. Rodzina to nie tylko krew, to zrozumienie i szacunek. Dziś tego się nauczyliśmy. Rozdział 13. Nowy początek. Miesiąc po uroczystości. Marcin regularnie odwiedzał dziadka, nagrywając jego opowieści o wojnie i powstaniu. Postanowił napisać książkę o historii swojego dziadka, żeby zachować te wspomnienia dla przyszłych pokoleń. Stanisław, który przez lata żył w cieniu, Teraz znalazł nowy cel w życiu. Zaczął odwiedzać szkoły, opowiadając młodzieży o powstaniu i o wartościach, za które walczyli powstańcy. Generał Kowalczyk dotrzymał słowa i regularnie spotykał się ze swoim ratownikiem. Ich przyjaźń, rozpoczęta w ruinach Warszawy w 1944 roku, odnowiła się po 70 latach. Wie pan, powiedział generał podczas jednego z ich spotkań, ten wieczór w hotelu zmienił nie tylko pana życie, zmienił też życie pana rodziny. To była prawda. Tomasz i Agnieszka zaczęli traktować Stanisława z szacunkiem, jaki mu się należał. Regularnie go odwiedzali, słuchali jego opowieści, uczyli się historii, której wcześniej nie znali. Marcin, teraz pracujący jako prawnik, często mówił kolegom o swoim dziadku bohaterze. Był dumny z tego, że nosi nazwisko człowieka, który walczył o wolność Polski. Stanisław siedział w swoim fotelu, patrząc na zdjęcie z uroczystości, na którym stał obok generała, otoczony rodziną. Na jego twarzy był spokojny uśmiech. Maria miała rację, był bohaterem, nawet jeśli przez lata nikt o tym nie wiedział. Ale teraz wiedziała już cała jego rodzina i to było najważniejsze. Na stoliku obok fotela leżała książka, którą pisał Marcin, mój dziadek, bohater powstania. Na okładce było zdjęcie młodego Stanisława w mundurze Armii Krajowej. Staruszek wziął książkę do ręki i przeczytał dedykację. Dla dziadka Stanisława, prawdziwego bohatera, który nauczył mnie, że honor nie ma wieku. Stanisław zamknął oczy, czując w sercu spokój, jakiego nie zaznał od lat. Jego historia została opowiedziana, jego poświęcenie zostało docenione, a jego rodzina w końcu zrozumiała, kim naprawdę był. To było wszystko, czego potrzebował.